Zwykłych ludzi, czyli klasy średniej, na ten nowy fabrycznie samochód raczej stać nie będzie, bo nie ma się co oszukiwać. Samochody ostatnio drożały w tempie 10% rocznie, a prognozy na ten rok mówią o, uwaga, 20%, więc takie nowe auto pokroju, dajmy na to Golfa, za 10 lat będzie kosztowało być może nawet 210 tysięcy złotych.
Ale tu syf!
Cześć kochani, dzisiejszy króciutki materiał nagrywam na waszą prośbę. Parę osób pisało mi, żebym wypowiedział się na ten temat, bo znalazło mój artykuł w Interii, za co w ogóle serdecznie dziękuję, że mnie czytacie. Oczywiście standardowo dziękuję Wam pięknie za subskrypcję, a partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Letyshops, czyli serwis oferujący usługę tak zwanego cashbacku, czyli jeżeli kupicie sobie coś za jego pośrednictwem, na przykład na Allegro, to dostaniecie zwrot części poniesionych kosztów. I tutaj uwaga, bo Letyshops przygotował dla Was świetny konkurs. Jeżeli kupicie coś na Allegro przed 28 lutego za co najmniej 40 zł, oczywiście za pośrednictwem Letyshops, i odpowiecie na krótkie pytanie konkursowe, które polega na tym, żebyście umotywowali, dlaczego lubicie kupować coś za pośrednictwem internetu na właśnie Allegro, będziecie mogli wygrać bardzo ładnego Mercedesa, więc myślę, że warto się zarejestrować, bo ryzyko jest raczej niewielkie. Także polecam serdecznie Letyshops i zakupy na Allegro, a my wracamy do tematu. Ostatnio przez serwisy internetowe newsowo-motoryzacyjne przeleciała się taka wiadomość, która brzmiała mniej więcej tak, że duże koncerny motoryzacyjne, w tym przypadku chodziło o Renault i Stellantisa, inwestują w, uwaga, coś co brzmi na pierwszy rzut oka absurdalnie i idiotycznie wręcz, bo w fabryki samochodów używanych. Ja wiem, że to jest troszeczkę głupie, ale tylko na pierwszy rzut oka. I wiem, że macie do mnie zaufanie i wiem, że z prawdą jak z dupą jest tak, że każdy ma swoją, więc po prostu przedstawię wam dwie wersje tej samej wiadomości, a wy już sobie sami ocenicie, która jest prawdziwa i kto ma rację. Bo wydaje mi się, że o ile wszyscy napisali o tych fabrykach samochodów używanych, to chyba jednak nie wszyscy zrozumieli, na czym to ma wszystko polegać, a jeśli nawet zrozumieli, to po prostu boją się powiedzieć to wprost. I tutaj wchodzę ja cały na Brązowo. Słuchajcie, swoje fabryki samochodów używanych, czyli tak naprawdę warsztaty naprawcze, mają duże grupy dealerskie, jak na przykład Emil Frey. I tam rzeczywiście naprawia się czy detailinguje tysiące samochodów rocznie. Ostatnio, czyli w roku 2001, jeżeli mnie pamięć nie myli, w coś takiego zainwestowało też Renault, fabryka we francuskim Flins. I właśnie na tej Renówce chciałbym się skupić, bo oficjalny komunikat brzmi mniej więcej tak, że taka fabryka ma docelowo naprawiać czy remontować 45, a w długiej, szerokiej perspektywie nawet 80-90 tysięcy samochodów rocznie. I szef Renault, czyli Luca de Meo, tak, on teraz jest w Renault, twierdzi nawet, że w szerokiej perspektywie taki biznes będzie bardziej opłacalny dla producentów aut niż produkcja nowych samochodów. I teraz tak, Renówka bardzo uważa, tak samo zresztą jak Stellantis, który zaczyna podobny biznes, by nie mówić w tym przypadku o warsztatach naprawczych, tylko właśnie o fabrykach samochodów używanych, jak głupio by to nie brzmiało. No bo rzeczywiście jest to hala fabryczna, tam są sfabrykowane procesy, auto wchodzi na linię, jest skanowane, fotografowane z każdej strony, mierzone, jeżeli trzeba, wykonywane są naprawy blacharsko-lakiernicze, oprócz tego wiadomo, wymiana płynów, wymiana opon i tak dalej, i tak dalej. I takie nowe, używane auto mogłoby być oferowane na rynku nawet z dwuletnią gwarancją, ba ta fabryka we Flins, o której mówiłem, ma nawet swoje automatyczne studio fotograficzne, które obsługuje do 8 aut na godzinę, czyli naprawdę niezły przemiał, na obrotnicy. No i takie auto może być wprowadzone na rynek od razu po detailingu, czy po tej fabrycznej odnowie. I teraz oficjalna wiadomość, czyli tak jak widzą to mniej więcej dziennikarze motoryzacyjni z tych czołowych serwisów. Używany samochód po fabrycznej odnowie to nie jest głupi pomysł, no bo rzeczywiście, jeżeli auto jest już wprowadzone na rynek, no to myśmy już zapłacili od niego karę za emisję spalin, a poza tym omijamy problem z półprzewodnikami, omijamy problem z dostępnością stali, omijamy problem z dostępnością magnezu i tak dalej, i tak dalej. Czyli zarabiamy na nim dwa razy i wpisujemy się w ten szczyt zapotrzebowania na samochody, gdy nie ma na rynku nowych aut.
I to jest jedna wersja tej informacji. Natomiast ja widzę to troszeczkę inaczej, z tego względu, że Luca de Meo wypowiedział dwa bardzo ważne w moim odczuciu zdania. Pierwsze mówiło o tym, że na tych fabrykach samochodów używanych będzie się lepiej zarabiało niż na fabrykach samochodów nowych, ale gdzieś w okolicy 2030 roku, a okolice 2030 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, to mniej więcej granica wprowadzenia na terenie Unii Europejskiej zakazu rejestracji nowych samochodów z silnikami spalinowymi. Natomiast drugie zdanie, które bardziej mnie poruszyło, dotyczy tak zwanej gospodarki w obiegu zamkniętym. Ja wiem, że wiele osób nie rozumie języka dyplomacji, ale Luca de Meo powiedział mniej więcej tyle, że samochód będzie własnością tego, kto go wyprodukował, od samego początku jego istnienia do samego końca. Mówiłem o tym już parę odcinków temu, że w tej chwili w Unii Europejskiej toczy się bardzo poważna debata dotycząca źródeł pozyskiwania surowców dla budowy baterii oraz procentowego udziału surowców w produkcji baterii, które muszą pochodzić z recyklingu. Problem polega oczywiście na tym, że na terenie Unii Europejskiej nie ma litu, kobaltu, niklu i tak dalej, niepotrzebne skreślić, więc musimy bazować na recyklingu, mimo że recykling tych baterii rzeczywiście jest jeszcze na tą chwilę problematyczny. Ale procentowy udział komponentów z recyklingu, jeżeli on zostanie określony w prawie unijnym, będzie oznaczał tyle, że producent nie może sobie pozwolić na wypuszczenie z ręki najbardziej wartościowego elementu samochodu, czyli właśnie baterii. Podsumowując, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do tego, że macie swój własny samochód, swoje własne cztery kółka, to niestety, ale w najbliższych latach wszystko wskazuje na to, że trzeba się będzie z tą myślą pożegnać. Wszystko idzie w tym kierunku, że wielcy producenci, zresztą o tym mówi się otwarcie od już dobrych 10 lat, będą nie producentami samochodów, lecz dostawcami rozwiązań mobilnych, czyli w ramach jednej raty będziecie dostawać samochód albo samochody, do tego zaraz wrócę, opłaty wszelkie dodatkowe, czyli opony, ubezpieczenie, serwisowanie i cześć, na razie. Płacicie, jeździcie, nie płacicie, nie macie samochodu. Po prostu żaden producent nie będzie mógł sobie pozwolić na to, żeby sprzedać wam samochód Bo nie daj Boże, wpadniecie na przykład na taki pomysł, żeby po 15 latach go sobie rozmontować i baterię powiesić w garażu jako magazyn energii dla paneli fotowoltaicznych. I stąd te prognozy dotyczące lepszego zarobku na samochodach używanych, na fabrykach samochodów używanych niż na nowych, bo tak naprawdę fabryki samochodów używanych mają być wielkimi centrami redystrybucji akumulatorów, to znaczy już dzisiaj na 10 odnowionych samochodów przypada mniej więcej jeden odnowiony akumulator w takiej fabryce, czyli ja to widzę tak, chociaż oczywiście mogę się mylić, że pierwszy właściciel, podobnie jak dzisiaj, będzie użytkownikiem, już nie właścicielem, ale użytkownikiem biznesowym. Polski Ład, nie opłaca się dzisiaj kupować nowych samochodów ani brać ich w leasingu, ale opłaca się je wypożyczyć. No i tak właśnie będzie to wyglądało za te 10 lat, o których mówi Luca de Meo, czyli w roku 2000 na przykład 32, gdy pierwszy właściciel otrzyma pojazd fabrycznie nowy, będzie nim sobie jeździł na przykład 5 lat, po czym zwróci go producentowi i weźmie następny. Zwykłych ludzi, czyli klasy średniej, na ten nowy fabrycznie samochód raczej stać nie będzie, bo nie ma się co oszukiwać, samochody ostatnio drożały w tempie 10% rocznie, a prognozy na ten rok mówią o, uwaga, 20%, więc takie nowe auto pokroju, dajmy na to Golfa, za 10 lat będzie kosztowało być może nawet 210 tysięcy złotych. Normalnego, przeciętnego człowieka raczej na nowe auto elektryczne stać nie będzie, więc takie właśnie auto po 3, 4 czy 5 latach eksploatacji we flocie trafi z powrotem do producenta, do właśnie takiej fabryki samochodów używanych, która ma na celu jego, nie bójmy się tego słowa, wyremontowanie, naprawę uszkodzonych akumulatorów, czyli tak naprawdę wymianę uszkodzonych ogniw na zdrowe, dobre z innych pojazdów i z powrotem wprowadzenie tego samochodu na rynek. Przy czym, tak jak powiedziałem, wprowadzenie auta na rynek wcale nie będzie oznaczało, że wy ten samochód będziecie mogli kupić. Zwróćcie uwagę, że nawet w przypadku Izery mówi się o tym, że w jednej racie dostaniecie samochód, dostaniecie prąd, dostaniecie opony, ubezpieczenia i tak dalej, ale nikt jeszcze tak naprawdę nie powiedział, że w ogóle będziecie mogli kupić ten pojazd na własność. Chciałem też, żebyście wiedzieli, co to oznacza dla całej branży motoryzacyjnej, bo to nie jest tylko tak, że zniknie własność prywatna i cześć pieśni, ale znikną też na przykład warsztaty samochodowe, smuteczek Chrisie, Znikną firmy, które te auta rozbierają, bo gospodarka w obiegu zamkniętym, producent produkuje i producent demontuje. Nie będziemy tych aut naprawiać, nie będzie hurtowni, nie będzie sklepów, nie będzie być może tuningu, na pewno nie na taką skalę i tak dalej, i tak dalej. Czy się to komuś podoba, czy nie? Takie są niestety prognozy na przyszłość. I ja nie wiem, czy to jest źle, czy to jest dobrze, bo prawda jest taka, że cytując Jacka Bartosiaka, trzeba troszeczkę zmienić w Polsce mapy mentalne, przy czym te mapy mentalne zdecydowanie lepiej się zmienia, gdy zarabia się w euro, bo rzeczywiście na zachodzie jest tak, że stary samochód jest problemem. W Polsce samochód, jaki by on nie był, czy ma 15 lat, czy 5, jest jednak symbolem, jest jednak wyznacznikiem statusu i tym, że coś w życiu osiągnęliśmy. Natomiast na zachodzie, jeżeli auto ma 15 lat, to tak naprawdę jest generatorem kosztów, bo każda większa naprawa jest po prostu nieopłacalna. I tak do tego podchodzą Europejczycy, tak do tego podchodzą Niemcy, Francuzi, ale w mniejszej części Włosi czy Hiszpanie, bo oni niestety tak dobrze nie zarabiają. Ja nie wiem, czy my jesteśmy przygotowani w tej chwili na taką zmianę, ale ostrzegam, że tak będzie wyglądała najbliższa przyszłość, więc jeżeli macie swój własny samochód, to wcale nie wykluczone, że jest to jeden z ostatnich waszych własnych samochodów. Z tą myślą was zostawiam. Na dzisiaj tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.